Cześć, słuchajcie. Kolejna inspekcja zestawu do poprawy przestrojenia i zobaczcie, co znalazłem. Spójrzcie tutaj. Ewidentnie komuś się to kiedyś zwarło. Zobaczmy na drugą płytkę, taką samą, i tutaj zwarcia nie ma. Tak to wygląda. Ciekawostka, przyznam szczerze, zawsze, tak jak Wam wielokrotnie mówiłem, mam pewien wypracowany przez lata schemat napraw, więc w pierwszym kroku, w pierwszym etapie zawsze myję, czyszczę. Jak już mam wszystko wymyte, wyczyszczone, a widzicie, znowu się zrobiło tak, że było widać synchronizację oświetlenia z <laughs> migawką w telefonie. Tak więc, tak jak powiedziałem, schemat działania jest bardzo podobny. Mycie, czyszczenie, ewentualnie odkurzanie, a jak zwał, to zwał. Potem w kolejnym kroku oglądam pod kątem zimnych lutów. No i ogólnie oglądam płytki, zanim zacznę cokolwiek z nimi później robić. No i tutaj, jak widać, płytki są myte. Tutaj, tak jak też widać na załączonym obrazku, niestety od alkoholu izopropylowego robią się takie białe ślady. Niestety aceton w tym przypadku średnio na jeża się zdaje, bo ciężko nazwać soldermaską. No w każdym razie chyba soldermaska to zielone pokrywa się takim białym nalotem. Pan Jacek Kawa pokazywał sposób na biały nalot, używał acetonu. Ja mam aceton chemiczny, znaczy o czystości chemicznej do badań laboratoryjnych, więc on jest super czysty. Widzicie, zapomniałem z tego wszystkiego, jest taka fajna nazwa odczynników chemicznych do zastosowań w chemii, ale tych o najwyższej czystości. No niestety. Tak czasami bywa, że człowiek jak zaczyna nagrywać, dostaje takiego małpiego rozumu i zapomina oczywiste i podstawowe rzeczy. Więc tu jeszcze, jak jesteśmy przy zimnych lutach, to zobaczcie kolejne kołki, które po prostu No nie wyglądają. Nie wyglądają. Te są jeszcze, powiedzmy, że w jakimś stopniu akceptowalne. No niemniej jednak, jak widać, trochę pracy jeszcze mnie tu czeka. Muszę popoprawiać te wszystkie zimne luty, podejrzane miejsca i dopiero potem jeszcze raz ponownie umyć tą płytkę. Część z tego białego nalotu zejdzie, a w momencie, kiedy się to pokryje roztworem kalafonii rozpuszczonej w izopropanolu, to płytka będzie wyglądała jak nówka sztuka, elegancko, nic nie będzie tego białego widać. Także jak widać, pracy jest dużo. I przyznam szczerze, że widziałem już nieraz dziwne rzeczy na płytkach z Radmora, z innych polskich sprzętów rodem z PRL-u. I zastanawiam się, czy to komuś się chlapnęło kiedyś, czy to jest prosto z fabryki. Ciężko powiedzieć w tej chwili. Tutaj też widać, że ktoś coś wylutowywał, lutował, nie wiadomo. Także działam dalej, biorę się za przelutowanie tego wszystkiego. Jak do tej pory, to co Wam mówiłem, wymieniłem tylko kondensatory elektrolityczne. Oczywiście to są płytki pośredniej częstotliwości. W tej chwili jestem na etapie końcowym czyszczenia potencjometrów, potocznie zwanych PR-kami. Zostało jeszcze skończyć je czyścić. Tutaj ten przewód taki, rzekłbym, bardzo mocno delikatny, chyba nieoryginalny. Usunąć wosk z filtrów, z cewek i można będzie przystąpić do procedury przestrajania. Już nawet tych zestawów Wam nie pokazywałem przy przyjęciu do serwisu, bo tak jak widzieliście, w jednej z głowic był kondensator niewypruty. Widać, że ktoś próbował przestrajać. Szkoda mi marnować waszej cierpliwości na filmy, których już było wiele i po co po raz kolejny drążyć temat. Oczywiście właściciel zestawu bardzo chciałby, żeby film był nakręcony, natomiast ja nie jestem w stanie kręcić filmów o każdym sprzęcie, który trafia do mnie do serwisu, bo nic innego bym nie robił, tylko kręcił filmy, więc pokazuję Wam albo jakieś tam ciekawsze rzeczy, albo <clears throat> coś, co mnie zaskoczyło, ewentualnie coś, czego jeszcze nie było, w myśl zasady, że troszeczkę tego, troszeczkę tego, troszeczkę tego, żeby pokazywać jakby co tam w trawie piszczy, jeśli chodzi o naprawę i serwisowanie sprzętów.
Także ten odcinek, jak na moje standardy, znowu kolejny bardzo krótki. Biorę się dalej za doczyszczenie potencjometrów i za poprawę lutów. Potem jeszcze to wszystko zostanie alkoholem umyte i będziemy się bawić w przestrajanie. Tutaj też widać, ktoś próbował coś dołożyć do tego rezystora. Też już widziałem różne przeróbki, przejściówki, ktoś dokładał jakieś kondensatory, cudawianki. Tak jak Wam mówiłem, pewne rzeczy rzeczywiście można zrobić, pewnych nie. Ja zawsze staram się zostawić w oryginale, ale tutaj porozmawiamy sobie jeszcze na ten temat kiedyś. No, i na ten, i na różne tematy, jak wygląda moje podejście, jak wygląda podejście serwisów autoryzowanych do pewnych zagadnień i jak wygląda podejście innych ludzi do tego samego tematu, bo się okazuje, że ta sama rzecz, a ilu ludzi, tyle zdań, plus jeden więcej, szczególnie jeśli chodzi o Polaków. Dobra, nie zanudzam, trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.